Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Mamy po koralowym pigmencie skończone opakowanie i to druga część robienia tego. I dla wszystkich, co zasubskrybowaliście, dziękuję. Mam czterdzieści subskrypcji na moim polskim. Jeżeli chcecie, żebym miała jeszcze więcej, a jesteście nowi do mojego kanału, też proszę zasubskrybować i dać mi jeszcze więcej subskrypcji. I też dziękuję za subskrybowanie. Dobra, już zacznijmy coś z tym pigmentem, tym pustym pigmentem robić. Myślałam, co zrobić z tym. Chyba będzie jeszcze część trzecia. Bo właśnie z tej części, bo ja połamałam to, to będzie część druga, czyli to będzie maska dla błazenkowego Mirka Mellow. Właśnie maska do nurkowania, co też będzie błazenkowa. Ale najpierw pokoloruję miejsca na pomarańczowo markerem. I to pokolorowane na pomarańczowo. Teraz czas na czarny marker, żeby oczy było widać. O tak. Też w kształcie kwiatka albo płetwy, czy coś takiego. Zobaczmy to na Mirku Mellow.
Chyba troszkę bliżej oczu bym zrobiła to, tą maskę. Może pogrubię te linie pomiędzy oczami a masce, żeby zrobić z tego może bliższe miejsce. I maska tak wygląda. Taka maska. Bym dodała koralika, żeby zrobić z tego maskę do nurkowania. Po prostu szukam moich koralików. Chyba ta niebieska bym użyła, ale do przyklejania trzeba ją zdjąć i będzie to wyglądać jak nos rybki, bo Mirek potrzebuje sposób oddychać pod wodą. I to będzie takie coś, co można przez to oddychać. To niebieskie oddychać pod wodą. A jeszcze, że mój tata zaczął chodzić na lekcje nurkowania, bo on właśnie się interesuje takimi rzeczami. I jeszcze chcę jeszcze dodać tej pomarańczowej wstążki. Nawet gdy ma takie listki klonowe, to i tak mi się z listkami z pomarańczowymi listkami podoba. Takimi pomarańczowymi, klonowymi. Ale najpierw trzeba obciąć i szyć po to, żeby przerobić na falbankę, bo te falbanki będą wyglądać jak płetwy ryby. Pofalbankowane. Czas dokleić do maski, do nurkowania, żeby wyglądała bardziej jak rybka. Bo myślałam, że to by wyglądała jak rybka.
Bo właśnie, żeby to wyglądało jak z przodu rybka i dlatego chciałam to dokleić. Niech to wyschnie. Wyschło i maska do nurkowania gotowa. I wszyscy, co myślicie o błazenkowej masce do nurkowania? Proszę powiedzieć w komentarzach. Dziękuję wszystkich za czterdzieści subskrypcji na moim polskim kanale. I jeżeli jesteście nowi do mojego kanału i ci się podobają moje filmy, to proszę zasubskrybować i pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa!